Czołem ludziska, z tej strony Staszek, przed wami kolejny epizod z gry Kingdom New Lands. Moi drodzy, nowa gra przed nami. Ja już tutaj sporo się, że tak powiem, nawet e, przyznam szczerze, o grze nauczyłem, bo sobie zagrałem w Kingdom tak a propos jeszcze tego. E, tak byłem wkurzony na to, że poszło mi tak słabo, więc postanowiłem trochę tę grę poznać, żeby nie lamić jakoś strasznie. Bo przypominam, poprzedni mój, jakby poprzednia, poprzednia rozgrywka była całkowicie grantką w ciemno. Teraz jest trochę grantka w lekko jasno, bo mniej więcej wiemy, jaki teraz jest mój główny cel. Więc y, będę stara, starał się wam teraz powiedzieć tutaj, pokazać jak najwięcej. Dużo fajnych rzeczy przed nami. Z tego, co wyczytałem, zobaczyłem i to, co udało mi się samemu nawet w grze odnaleźć, więc mam nadzieję, że zostaniecie razem ze mną przez całą serię i mam nadzieję, że Kingdom New Lands oczywiście wygra najprzyszłą jakąś tam najbliższą grę lekcję. Tymczasem, moi drodzy, jak nazwiemy swoją królową, bo królową będziemy teraz grali, więc jak już wiecie w sumie z tytułu odcinka, e, królowa będzie się nazywała Szynka, bo widziałem, że mnóstwo osób w ogóle kazało mi, <laughs> chciało, żebym nazwał swoją królową Szynkę, więc niech będzie Szynka, a będzie zapierdzielać na koniu, który będzie nazwany Baleron. I to jest pomysł kolegi Roxona, więc piona dla ciebie, wygrałeś tym komentarzem po prostu internety. Więc dobrze, moi drodzy, zaczynamy kolejną rozgrywkę. Jestem uzbrojony w wiedzę i mam nadzieję, że teraz już lamić jakoś strasznie nie będę. Zobaczcie, jak gramy królową, jest duch króla, więc to się pewnie jakoś zamienia, tak? Jakbyśmy grali znowu królem, to byłby, jak znam życie, e, to byłby duch królowej. O, to jest właśnie taki duszek, który nam tutaj pomaga się jakby ogarnąć na początku. Więc lećmy, musimy zwracać uwagę na wiele, wiele bardzo istotnych kwestii. Jak rozdzielamy oczywiście nasze złoto, jak, y, co budujemy na początku, jak zwracamy uwagę na to, czy są króliki, czy nie są króliki. Trzeba sprawdzić, jak w ogóle wygląda mapa, jak najszybciej trzeba by ją, no w sumie, szczerze mówiąc, zmapować, tak? Kurczę, oni każą jednak zacząć od... Dobra, zaczniemy od tego, niech będzie. Przyda mi się jeden budowniczy, chyba więcej budowniczych na początku nie ma sensu robić. Dobrze, no to lećmy. Na początku, tak, przede wszystkim Kingdom New Lands. Co wam sugeruje nazwa? New Lands sugeruje, że będą jakieś nowe lądy. No i to się oczywiście sprawdza. Tutaj będziemy podróżowali do kolejnych lądów. Każdy kolejny ląd będzie miał przed nami kolejne swoje jakieś, jakieś do odkrycia pewnie elementy. Będzie jakoś urozmaicał nam kolejną rozgrywkę. Prawdopodobnie każda kolejna wyspa będzie trudniejsza. Jak się dostać do kolejnej wyspy? Pamiętacie, że widzieliście, że widzieliśmy w poprzednim odcinku kawałek jachtu, statku, łódki, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie właśnie o to, moi drodzy, chodzi, że będziemy mieli tutaj e, łódkę do budowania. Tylko dlaczego nie mogę wrzucać... Nie mogę wrzucać, żeby było ciekawiej, złota, żeby kolejnych tutaj ziomów moich To dziwne. Bardzo dziwne, że nie mogę tutaj e, zacząć inwestować w moich łuczników. To to naprawdę, naprawdę dziwactwo. Dobrze, to tak, zbudujmy może podstawowy mur z jednej strony i podstawowy mur z drugiej strony, żeby było jakieś minimum. Build, expand, defend. No oczywiście, że tak. Może gra po prostu chciała, żebym zbudował teraz w tym tutorialu po prostu ten yy, mur. No więc właśnie, dobra, więc zrobimy sobie jeszcze jednego łucznika, żeby było bezpieczniej. To mam nadzieję, że sobie szynka <laughs> na baleronie poradzą, że tutaj królików nazbierają, więc ja pędzę w prawo. Najpierw zbadamy, co jest po prawej stronie. Okazuje się rzeczywiście, że ten kupiec po prostu musi dostawać monetkę na samym początku dnia, żeby móc z tej monetki potem jakby przynieść towary do wioski i potem nam je sprzedać. Więc tak, z prawej strony mamy skrzynkę. Tych skrzyni na pewno jest więcej. Ja w tej swojej drugiej rozgrywce, którą by the way dociągnąłem do dwudziestego trzeciego dnia, potem jeszcze wam opowiem coś o tej, o tej mojej rozgrywce, to zauważyłem, że chyba były albo dwie, albo trzy skrzynie. Nie wiem, ile będzie teraz, zobaczymy. I ważne jest też to. Na pierwszej... O właśnie! No dobra, okej, to było głupie, że ja tutaj wrzuciłem jednak tego gościa, bo oni go i tak dorwą. Więc tak, wiemy, że po prawej stronie jest portal, bo widzieliście, że tam były dranie. No i to niestety nie jest zbytnio optymistyczne. Choć z drugiej strony może nawet nam pomoże. Dlaczego? Ponieważ możemy tutaj na pewno z tej strony... Okej, muszę zjeść trochę, bo tam znowu idą te memłony z portalu. Wiemy, że jest portal, ponieważ widzieliśmy stwory. Jak widzieliśmy stwory, na pewno to oznacza, że będzie tam portal, więc będą nas atakować od prawej strony i w pierwszej wyspie nie ma więcej niż jednego portalu. Czyli jeżeli portal jest z prawej strony, to po lewej stronie będzie... Jak to nazwać? Jakiś port, przystań, może jakoś tak to trzeba nazwać. Zaraz zobaczycie, o co chodzi mi dokładnie. Dobra, ja uciekam już, bo tamten koleś też biegnie. Ale jak znam życie biegnie dlatego, że już gonią go stwory, już mam przecież środek nocy, nie? Stworzymy sobie jeszcze jednego w takim wypadku łucznika, nawet dwóch. Jeżeli mam odpowie- oczywiście odpowiednią ilość ludzi, liczbę ludzi, przepraszam, bo ludzie to policzalne jest. Dobra, teraz pytanie, o, to jest nasz herb. Nasz herb wygląda tak, jakiś taki dziwny smok na fioletowym tle z jakimiś kropkami. Jestem ciekaw, że herb można było zmieniać w pierwszej części. Nie wiem, czy można teraz zmieniać. W sumie do tego jeszcze, tego jeszcze nie odkryłem. Okej, dobra, jest jakiś podstawowy stwór, ale oczywiście go tutaj pokonaliśmy. Chwilowo nie chcę rozbudowywać wioski bardziej, ponieważ wtedy pojawią mi się kosy. Kosy, czyli farmerzy, a jak pojawią się farmerzy, to trochę średnio, ponieważ y, zabiorą mi źródło naturalne, prawda, naturalne źródło królików, które jest tam po prawej stronie. Natomiast tutaj pewnie po lewej stronie zaczną być spotykane, no właśnie, farmy. Do nich też trzeba się jak najszybciej dostać, więc to poświęcę dwa złota, żeby tutaj faktycznie nam się ta przestrzeń rozbudowywała. Na początku, żeby to były też króliki, tak? Więc to jest istotne. I zobaczymy, co jest po lewej stronie, tak? Przebiegniemy się tutaj.
Po drodze będę wam też, też opowiadał, co mi się udało odkryć, więc tak, na początku, jak już wspomniałem, rzeczywiście, moi drodzy, tak jak ktoś pisaliście mi w komentarzach słusznie, e, będziemy odkrywać nowe lądy, tak? Do tego potrzebujemy właśnie... U, tu jest skrzynia, no ciekawe. Musimy znaleźć na początku statek. Żeby było ciekawiej, to ten statek... Ha. Czy mi się wydaje, czy ten statek nie jest blisko wioski, tak jak był poprzednio? Ha, jest statek! Ale jest też pewien plus tego statku, że on jest w tym miejscu, ponieważ z tej strony nie będą nas atakowały w ogóle stwory. Chyba że naprawdę to jest... Jednak może być tak, że są portale z dwóch stron, ale chyba nie sądzę, że tak rzeczywiście jest. Strzelam, że no właśnie, po tej stronie, zaraz wrócimy do tego znaku, po tej stronie, chociaż nie, zostaniemy przy tym znaku, po tej stronie musi być port. Zaraz go zobaczycie, zaraz mi się sakiewka też zapełni. Dobra, o, ten znak y, będę badał, jak będę wracał, bo on jest istotny dość. Zaraz wam pokażę dlaczego. Zobaczcie. Tu jest koniec mapy. Oj, koń mi się zmęczył troszkę. No i zobaczcie, tutaj jest przystań. Ja strzelam, że z tej przystani będzie odpływać nasz statek. Więc żeby ten statek mógł odpłynąć z tej strony, to musimy się przygotować. Czyli musimy przede wszystkim go zbudować. Jak go zbudujemy, to sami zobaczycie, co się będzie działo. Nie będę wam tego zdradzał, spoilował dla tych, którzy nie wiedzą, tak? Bo na pewno ci, co wiedzą, no to po prostu wiedzą, prawda? Mój koń się trochę zmęczył, Baleron się zmęczył, teraz zobaczcie, wydaję tutaj dwie sztuki i zobaczcie, znalazłem fragment mapy. I teraz jak sprawdzimy sobie tutaj, zobaczcie, trochę został zmieniony również, zostało zmienione trochę menu główne. I zauważcie, a jeszcze jedna rzecz to za chwilę powiem, bo zaraz zgubię wątek. Tutaj jest mapka i zobaczcie. Wydaje mi się, że wszystko wokół tej głównej mapy można odkryć. Może na pokażę wam to nawet myszką. O, tutaj, bo oczywiście gram na padzie od Xboxa, nie wiem czy wspomniałem, ale gram na padzie. Yy, tutaj są pewnie również jakieś lądy, które można odkrywać, znaczy to jakiś potwór albo coś w tym stylu. Więc to jest nasza, to jest nasza tak jakby pierwsza wyspa i strzelam, że ona jest po prostu najłatwiejsza, tak? Druga rzecz, którą chciałem wspomnieć a propos menu, to to, że zrobiłem zooma. A, w sumie nie zrobiłem zooma. Teraz zrobię zooma. Okej, zrobiłem zoom pięć razy, ale nie, pięć razy to się rozszerza. Dobrze, miałem cztery razy, czyli widać więcej, tak? Bo jest taka, widzicie, pojawiła się panorama na górze i na dole, tak? Czyli tak zwane czarne pasy. To oznacza, że będziemy mieli większy jakby wgląd na nasze królestwo, tak? Szerszy. Będziemy więcej widzieć, co jest moim zdaniem mocno spoko. Wiemy, że z tej strony na pewno nic nie będzie atakować, nie będzie nas atakował, więc jesteśmy bezpieczni. Tu zawsze możemy się wybrać, żeby drugi obóz, prawda, ogarnąć. Zobaczcie, że w pierwszej wyspie w ogóle nie ma, nie chcemy jeszcze budować jachtu, statku, łódki, <laughs> e, nie ma w ogóle posągów znanych z pierwszej części, tak? Na pewno są nowe konstrukcje do budowania, na pewno jest nowy typ wieży do zbudowania, więcej wam nie powiem. No i jeszcze mogę wam zdradzić, że na pewno nie jeździmy tylko i wyłącznie na koniu. No i są również towarzysze, a też o towarzyszach nic wam mniej więcej nie powiem. Dowiecie się być może z tej serii. Ja jeszcze te wszystkie rzeczy, które tam, teraz wam wymieniam, wiem z trailera, wiem z opisów, wiem ze screenów, nie wiem jak to wygląda w praktyce, prawda? I też jestem bardzo ciekawy, czy uda mi się zdobyć tego jednorożca, który, prawda, wypluwa z siebie ciągle te kurcze Monetki. No ale właśnie, trzeba tak zoptymalizować swoją grę. O, tu już strzelają. A bo jesteśmy już w wiosce, żeby było ciekawiej, świetnie. Dobra, na razie nie ubili. O, tutaj chyba jakiegoś królika dziabnęło. Są blisko, więc jest spoko. Wiemy, że z tej strony po nas atakować nie będą. Więc na dobrą sprawę nie muszę z tej strony kompletnie martwić się. O, tu też jest złoto, tak. No właśnie. By the sixth day I was rich. Tak mi się udało uzyskać taki, taki achievement. E, no bo ten koleś nam oczywiście daje kasę, tak? Tu nas atakują już jakieś stwory znowu paskudne. Więc trzeba dać mu jedną monetę, żebym sobie stąd poszedł. Ale zobaczcie, przed dniem szóstym mam pełną sakwę <laughs> pieniędzy. Więc dlatego dostałem achievement. Dobrze. To lećmy teraz tutaj. Może jeszcze nakarmimy, nakarmimy, nakarmimy Baleron, jakkolwiek to brzmi. I tak, polecimy tutaj, zrekrutujemy sobie kolejnych dwóch ludzi. Dzień dobry. Dzień dobry. I dzień dobry. To jest ten koleś, który chyba przybiegł, wiecie, w związku z tamtym, tamtą rekrutacją na końcu planszy. Więc tu na początku na pewno będę chciał podnieść jednak trochę mur. Tak, bo wiadomo, że z tej strony będą nas atakowali, więc świetnie, tu będą podwójne mury i też dwie wieżyczki, więc moim zdaniem prawa strona będzie ciekawsza, bo jak go zacząłem budować się po lewej stronie, w poprzedniej mojej rozgrywce, bo po lewej stronie miałem... O Jezu, nie mam, nie mam już co robić z tym, z tymi monetami, kurczę. Jak zacząłem rozbudowywać po lewej stronie ostatnio, a tę moją wioskę i po lewej stronie miałem przeciwników, no to niestety okazało się, że po tamtej stronie jest ciężej, ponieważ o wiele dalej trzeba prowadzić mury, żeby zabezpieczyć farmy, tak? Tak to wygląda, więc tutaj na razie nic nie będziemy a, raczej muskać. Teoretycznie mam tyle gotówki, że spokojnie mógłbym się zacząć rozbudowywać tutaj. O! I stworzyć tu już pierwszą, proszę bardzo, pierwsze miejsce na farmy. Wydaje mi się, że mogę też spokojnie zacząć usuwać też te drzewa, wszystkie nawet. E, słusznie też zauważyliście, że budowniczy oddają mi złoto za zniszczone drzewo. Czasami powinni nawet chyba wypluwać ich więcej niż jedno, niż jedną monetkę, bo jedną monetkę potrzebują na start. Tak mi się przynajmniej wydaje, że tak to działa. Więc tutaj jesteśmy bezpieczni, tu nie muszę budować praktycznie nic, chyba że gra mnie jeszcze zaskoczy, bo to też jest możliwe, że o, ho, przygotowaliśmy cię, że tu się nic nie będzie działo, a tak naprawdę zaraz będzie klops. Tak? Dobrze, więc mam kupę, kupę kasy, jak mógłbym teraz zainwestować oczywiście w rozwój mojej wioski, co oznacza, że tutaj znikną niestety już e, króliczki, tak? Prawdopodobnie znikną, bo wiadomo, że tutaj pojawi się koleś z kosą, tak jak ostatnio zniknęły króliki z tej strony. No ale dobra, powiedzmy sobie szczerze, że chyba jesteśmy w stanie to przeżyć. Na początku i tak zbudujemy może tutaj kolejną część. Wydaje mi się, że nie mam ludzi, więc na pewno powinienem po, potapa, popata, patataj, patatajować? Tak, powinienem popatatajować po kolejnych ludzi. Z tej strony będzie ciężko ich zgarnąć, więc raczej z lewej strony. Ale to raczej już nie dzisiaj, bo dzień się kończy. Jutro, jutro chyba po prostu popatatajuję tam. I tak, na razie będę starał się robić, e, robić po prostu tak, że faktycznie pięć dni na odcinek. Ja w ogóle myślałem, byłem pewny, że ja pięć dni rzeczywiście na odcinek dawałem, a ja rzeczywiście sprawdziłem w poprzedniej grze, czyli w poprzednim sezonie.
Robiłem to w ten sposób, że tak naprawdę robiłem e, dziesięć dni na odcinek. Być może to zmienię, może dać mi, no możecie mi też dać znać w komentarzach, czy wolicie rzeczywiście, żebym tak to zmienił e, i bardziej jednak tworzył te odcinki dłuższe z dziesięciu dni, czy wolicie po prostu formę dwóch odcinków po, po ile tam minut łącznie? Po, po dwadzieścia, tak? Tutaj chyba mój budowniczy... A on tutaj doszedł, tylko... No właśnie, budowniczy chyba nie przestał już tutaj cokolwiek robić. Strzelam, że dlatego, iż ponieważ... Nie chcę teraz tego zbierać. Będzie noc. A no właśnie, zacznę zbierać teraz monetki. Powiem szczerze, ja potem tutaj powypluwać trochę. Niech ten koleś sobie je weźmie. <laughs> Taki, powiedzmy sobie szczerze, taki sposób na zbankowanie trochę tych moich monetek. No właśnie, mam ich masakrycznie dużo i mój budowniczy kwiczy, nic nie robi. Co za leń. Teraz poszedłbym po kolejnego zioma, ale przecież oczywiście będą mnie atakowały, kurde, typy. Więc teoretycznie stąd już, tutaj już nic nie zrobię. Więc na dobrą sprawę, będąc pewnym, że tu jestem bezpieczny, mogę po prostu pocwałować. Zostawię tu trochę tych monet. Pocwałować na drugą stronę. Nie chcę budować statku, bo to będzie oznaczało, że oni po prostu tutaj e, zaczną iść budow- budowniczowie, a ich jest mało. Chciałbym też doprowadzić szybko do katapult, tak? Więc teoretycznie tak będę musiał rozbudować wioskę, nie ma na co czekać. Tylko myślałem, że początek będę miał gorszy, zobaczcie. W poprzedniej rozgrywce problem ze złotem, tutaj prawie żadnego problemu ze złotem już od razu na początku, nie? Ja sobie teraz zasuwam właśnie na lewą stronę, żeby pobrać, pobrać, pobrać trochę ludzi. No faktycznie chcę ich pobrać. Zaciągnąć do armii swojej. O! Właśnie tutaj. Jest już dwóch? Jest dwóch. Świetnie. Proszę bardzo, jeden i drugi. Tutaj nie ma żadnej trawy, to mnie niepokoi. Będę musiał uważać, bo trochę mój koń na pewno się zmęczył. Dzień czwarty mamy, moi drodzy, jak widzicie, czyli bez problemu tam się pewnie udało wszystko ogarnąć. Teoretycznie prawie w ogóle nie muszę chyba zaganiać tych, tych jeleni moich, kochanych. Bo i tak mam tyle złota, że i tak mi się już nie mieści. A przecież jeszcze dostanę od tego, od tego kupca, który tam w środku jest, w centrum. Budowniczy tu już proszę bardzo biegnie, żeby ścinać chyba te drzewa dalej. Na razie nie będę z was zbierał tej kasy, niech oni tutaj zniszczą te jelony, ale niech trzymają ze sobą. Na razie. Wszystko dobra, no to trzeba rzeczywiście rozbudowywać już tutaj, zobaczcie. Naszą wiochę zbieramy, proszę bardzo, teraz powinien być automatyczny upgrade tutaj. A nie, to przy następnym poziomie jest upgrade, okej, dobrze. Dostajesz monetkę, żebyś sobie dalej szedł, chłopcze. Tu mamy już pierwszego wojaka, który tu będzie, prawda, trzymał pieczę. Nawet w sumie już od razu go zupgrade'ujemy. Tak, i teraz polecę tutaj, bo chciałbym wydać te monetki, żeby już mieć kamienne rzeczy, tak? Czyli kapliczka mnie teraz interesuje, która zupgrade'uje mi, prawda, możliwości mojej wiochy, żeby móc budować kamienne mury.
Dobra, jestem przy kapliczce. Szynka, szynka dopatatajowała się tutaj. Moglibyśmy nawet zaryzykować i spróbować trochę dalej poeksplorować, zobaczyć, czy jesteśmy w stanie dojść do tego portalu, czy jednak będą tutaj te pimuły. No właśnie, tutaj mamy kolejnego gościa. Nie wiem, czy on się w ogóle da radę. Może spróbujemy ich po prostu tutaj wyposażyć, może dadzą radę. Zobaczmy, widzicie, tutaj są jakieś szczątki i tutaj jest ten portal. O! Tak wygląda ten wielki portal. Na pewno na, też możemy na niego nacierać, ale może akurat w tym przypadku nie będę nacierał, nie będę go próbował zniszczyć, bo wydaje mi się, że mam bardzo małe szanse. Może kiedyś spróbujemy na pierwszej wyspie zaatakować. Nie wiem, zobaczymy, jak będzie wam się w ogóle podobała seria z Kingdom u mnie. Z New Lands, z Nowych Lądów. Tymczasem ja patatajuję z powrotem do wiochy. Znaczy nie ja, szynka na baleronie, nie? Taką wam ciekawostkę powiem. W poprzedniej mojej rozgrywce wyszło tak, tak się stało, tak się zabanglało, że nie miałem, nie miałem krwistego mm, księżyca już piątej nocy, tylko dopiero szóstej i wtedy co pięć dni. Więc to mnie zdziwiło, że zmieniło się to trochę, że to nie jest zawsze idealnie faktycznie, że mamy tak naprawdę, co ja chcę powiedzieć, no, <laughs> że mamy co pięć dni i koniec. O Boże, ile tu tego jest, nie chcę, żebyście mi tego dawali. Weź tutaj, wieśniaku, weź to, weź to, weź to, trzymaj to, bo ja mam tego za dużo. Nie mam co z tym robić na razie. No więc trzeba upgrade'ować, widzicie, mam teraz tak dużo gotówki, że mogę spokojnie sobie to wszystko upgrade'ować, ale ten mój kochany budowniczy ma tu jakiś problem. Nie mógł zdjąć kolejnego drzewa? Mógł, kurde. Tylko jest leniem patentowanym. I to bardzo patentowanym. Aż nakarmię Baleron. <laughs> Z frustracji. Dobra, na pewno tutaj widzicie, jest dużo gotówki, bo są króliczki, więc to jest spoko. Gdzie to jest mnóstwo też... Dobra, wiecie co, dam kolejnego budowniczego, bo oni tutaj sobie po prostu coś nie radzą. Zdecydowanie z życiem. A ja mam tyle gotówki, że mogę spokojnie, proszę bardzo, piąty dzień, spokojnie wszystko ogarnąć. Wrzucamy, rozbudowujemy oczywiście o kolejny poziom. Pyk. Możemy zebrać tę gotówkę. Spróbujemy inwestować ją dalej w łuczników teraz, tak, bo to będzie istotne. I zainwestujemy też, proszę bardzo, w kolejny mur. Zainwestujemy też w rozwój tej wieżyczki, żeby tutaj stali dwaj. Dwa ziomeczki, żeby tu stały, tak? Jak tam ich nazwać? Dwaj co? Dwaj łuczni, dwaj łucznikowie, no na pewno. Dwaj łuczarze, gdzieś wyczytałem, że w ogóle na łuczników mówi się łuczarze. Nie wiem, czy to rzeczywiście jest pra- prawdziwe, czy nieprawdziwe. Brzmi dla mnie <laughs> bardzo tak śmiesznie po prostu. Dobra, dajmy sobie jeszcze tutaj zarobek. I tu niedługo powinien pojawić się taki dziwny człowiek. O, to jest dla mnie człowiek zagadka. On ogólnie zbiera naszą kasę, pamiętacie, zauważyliście to, ale ja zauważyłem, że jak daję mu jakieś, jakieś gotówkę, to on mi ją z procentem potrafi zwrócić w następnych dniach. Ale nigdy nie dawałem mu jednej monety tylko. Zobaczymy, czy z jednej monety coś się zmieni w przyszłym dniu. Czyli na przykład, nie wiem, może akurat rzeczywiście, o Boże, ile kasy.
I może się na przykład okaże, że on wystarczy, że damy mu jedną monetę, a on będzie nam dawał profit. Może w zależności od ilości monet, które tu damy, on będzie nam dawał więcej profitu. Wydaje mi się, że to jest jakaś taka inwestycja w przyszłość, coś jak bankier, ponieważ tutaj, no kurczę, zdradziłbym wam dlaczego, kurczę, ważne jest to, żeby profitować i, i rzeczywiście myśleć naprzód w tej grze, ale powstrzymam się jeszcze chwilę. Może zainwestuję, proszę bardzo, już od razu na maksa w, proszę bardzo, w rozwój mojej wioski, ponieważ to nie ma tutaj, zmienili tę mechanikę, yy, która mówiła, że w zależności od tego, że im wyższy poziom mamy swojego głównego tutaj budynku, tym mniej kasy dostajemy. Gucio prawda, tutaj tak naprawdę nasz kupiec zawsze daje nam taką samą ilość gotówki, a przynajmniej zawsze sporą. Więc to nie ma znaczenia tak naprawdę, czy, daje, czy, czy damy, czy, czy rozbudujemy od razu na maksa, czy poczekamy. Więc wydaje mi się, że tak to, tak to tutaj bangla. Poczekam z rozbudowaniem kolejnego muru, bo mogę popełnić naprawdę wielką gafę. A propos popełnienia gafy. Powiem wam jeszcze taką ciekawostkę na, a propos mojej poprzedniej rozgrywki, że dwadzieścia jeden dni grałem sobie naprawdę z wiel-, na wielkim lajcie, rozbijali się wszyscy, kurczę, wszystkie gnomidła o tę ścianę, czy o mur najlepszego poziomu, prawda? I wszystko było pięknie. Wydawało mi się, że gra zapewni wielkie, jakby dla mnie, że będzie strasznie nudna i nic nie będę musiał robić, ale okazało się, że nie. Że w którymś momencie ta horda była tak wielka, że po prostu mi zniszczyła ten mur, a przez to tak naprawdę wybiła wszystkich, co byli później. Przede wszystkim miałem wtedy od lewej strony portal, więc zniszczyli mi wszystkich moich farmerów. A to oczywiście oznaczało szybką, szybki koniec gry, bo nie zdążyłem już wszystkiego zregenerować, więc zostałem dwudziestego trzeciego dnia ukatrupiony. Tymczasem mamy pierwszy lodowy księżyc, chciałem powiedzieć, oczywiście chodzi o krwawy. Czy oni gdzieś tutaj się zbierają? Prawdopodobnie tak. Uwielbiam tę muzykę. Powiem wam szczerze, postaram się przez cały teraz Blood Moon nie odzywać. Wczujcie się w ten klimat tej muzyki, naprawdę jest genialny. Nie powiedziałbym, że to była trudna rozgrywka. Powiedziałbym wręcz, że to było całkowicie trywialne. Więc teraz tak, rzucamy tu monetę, żeby mieć kolejnego gościa, oczywiście. I rzucimy też monetę, nie wiem gdzie rzucimy monetę, na pewno będę chciał rozbudować kolejny poziom muru tutaj. O, proszę bardzo. I mamy już dwóch budowniczych, którzy wydaje mi się, że na stałe, bądź w niewielkiej odległości, ale pilnują katapulty. Więc trzeba na to uważać.
Tak, tu dostaniemy mnóstwo gotówki, mogę sobie spokojnie polecieć już tam. No właśnie, powinienem zainwestować w kolejnych, wydaje mi się, spokojnie tutaj już farmerów. I do tego, skoro mam atak z prawej strony, nie muszę martwić się o to, że e, moi farmerzy będą w niebezpieczeństwie. A to oznacza, że chyba prościej będzie niż gdyby portal był z lewej strony. Mogę tutaj spokojnie wybudować kolejny budynek. Tak? Z drugiej strony, na przykład gdybym zaczął budować gdzieś tutaj jakiś, właśnie jakiś mur, to może moi budowniczowie razem z katapultą, którą bym wybudował, pilnowaliby lewej strony, a tak to niestety, zobaczcie, nikt mi z lewej strony niczego nie pilnuje. Więc ja biegnę po kolejnych ludzi i wracam potem z powrotem do wioski, a mój koń, mój baleron już się zmęczył. Chyba nie dałem mu jeść przed biegiem.